Cześć wszystkim, jako że zbliża się jesień, a tak naprawdę w dniu, w którym puszczę ten filmik, zacznie się już kalendarzowa jesień, to wpadłam na pomysł, że zbiorę w tym odcinku takie najlepsze pomysły filmów, które najlepiej nadają się na obejrzenie pod kocem, po ciężkim dniu, taką deszczową, jesienną pogodę. Plan jest taki, że zacznę od opowiadania i polecania filmów fabularnych, czyli tych, w których występują aktorzy, a potem przejdę do filmów animowanych. Od razu mogę Was uprzedzić, że to nie będzie pierwszy i ostatni odcinek z takiej jesieniowej serii. Czy nazwałabym się jesieniarą? Raczej tak. Aczkolwiek ja w każdej porze roku lubię coś innego i na pewno mogę powiedzieć, że na zimę już bardzo czekam. I żeby już nie przedłużać, przejdę do polecania, ale jeszcze tylko chciałam szybko uprzedzić, że mam blog, w którym zapisałam sobie najważniejsze rzeczy, żeby o niczym nie zapomnieć, także jak będę zerkać w dół czasem, to się nie denerwujcie. I pierwszy film, który polecam z filmów fabularnych, to jest Ja Cię kocham, a ty z nim. Jest to bardzo przyjemna i zabawna komedia romantyczna, która opowiada historię samotnie wychowującego trzy córki ojca, którego gra Steve Carell, którego możecie kojarzyć z The Office. On po śmierci żony całkowicie poświęca się córkom, pisze felieton do gazety o wychowywaniu dzieci, o wychowywaniu nastolatków, dostaje mnóstwo listów i odpisuje właśnie listy z radami, jak wychowywać dzieci, a sama ma takie burzliwe relacje z córkami. Pewnego dnia w księgarni poznaje taką zabawną, prześliczną kobietę, od razu się w niej zauracza, a potem na rodzinnym zjeździe w takim drewnianym domku w jesiennej scenerii okazuje się, że jest to dziewczyna jego brata. Dochodzi do konfrontacji, oczywiście jest moment, kiedy ta prawda wychodzi na jaw. Już więcej nie zdradzam, ale generalnie film bardzo polecam, jest bardzo zabawny, można się pośmiać. A dzięki temu, że cała akcja dzieje się właśnie w takiej jesiennej scenerii, to naprawdę można poczuć ten jesienny klimat. Kolejny film jest to Masz Wiadomość. Jest to taki trochę starszy film, ale bardzo taki z klimatem. Cała akcja dzieje się jesienią, a potem zimą i opowiada historię kobiety, która odziedziczyła taki mały interes po swojej mamie, czyli małą księgarnię. No i w pewnym momencie tuż koło jej księgarni buduje się wielki sklep takiej wielkiej sieci Fox Books, który tworzy dla niej naprawdę ogromną konkurencję. Tak naprawdę od momentu powstania tego sklepu już ma tam zatarczki z właścicielem, bo szybko się dosyć poznają, także pałają do siebie taką dużą nienawiścią i widać te starcia między nimi. Ale całe clue <laughs> tej fabuły jest takie, że właśnie anonimowo zarówno ta właścicielka tej małej księgarni, jak i właściciel tej dużej sieci księgarni Fox Books anonimowo piszą przez internet i okazuje się potem, że do siebie tam nawiązuje się między nimi więź, z czasem nawet miłosna. No i pytanie, co dalej? Ale ten film właśnie bardzo kojarzy mi się z jesienią, bo są księgarnie, książki, deszcz, liście i wszyscy bohaterowie tego filmu mają takie jesienne stroje po prostu jak z Pinteresta. Także mogę powiedzieć, że film mi się na pewno bardzo podobał, podobał mi się bardzo pomysł na ten film, właśnie, że anonimowo piszą do siebie i tam się między nimi coś zawiązuje, można powiedzieć, że romansują między sobą przez internet, a w realu się nienawidzą. No i przez dłuższy czas nie mają o tym pojęcia, kim tak naprawdę są. I jeśli na początku ten film wydaje się dla Was trochę nudnawy, to ja bym się na Waszym miejscu nie zrażała, bo tak po 40 <laughs> minutach, po godzinie naprawdę się rozkręca. Czy warto, to już będziecie musieli sami zdecydować, ale polecam bardzo. Kolejny film na jesień, który polecam, jest to Jeździec bez głowy i jest to horror, taki w starym stylu, klasyk. I występuje tam Johnny Depp, młody Johnny Depp jako policjant. I w wielkim skrócie w osadzie Sleepy Hollow dochodzi do serii tajemniczych morderstw i nasz nowojorski policjant Johnny Depp, Harold Crane w filmie, właśnie zostaje tam wysłany, żeby rozwiązać serię tych tajemniczych morderstw, a okoliczni mieszkańcy mówią, że tych morderstw dokonuje jeździec bez głowy. Jest to film w starym stylu, dzięki czemu ma ten swój szczególny klimat przypadający jesieni. Też wiele akcji dzieje się tak w lesie, na jakimś cmentarzu, pośród mgły. Także film bardzo polecam, jak ktoś jeszcze lubi stare filmy, to już w ogóle. Kolejna pozycja, tym razem szybko, czyli film Na noże. Jest to dramat, komedia, kryminał, czyli kryminalna zagadka, w której nagle podczas zjazdu rodzinnego ginie najbogatsza głowa rodziny. Potem wszyscy członkowie rodziny są zamknięci w domu, przyjeżdżają detektywi, żeby rozwiązać sprawę, a każdy krewny oczywiście jest podejrzany. Z tego co wiem, jest jeszcze druga część, ale niestety jeszcze jej nie oglądałam, ale myślę, że na pewno obejrzę i może dam znać, czy mi się podobało. Kolejne szybkie polecenie, które znajduje się na szczycie w ogóle tych wszystkich rankingów filmowych, czyli Wyspa Tajemnic z Leonardo DiCaprio, genialnym aktorem. I jeżeli lubicie oglądać filmy, gdzie są szpitale psychiatryczne, strachy, <laughs> tajemnice i inne takie klimaty, to to jest film dla Was. I cała akcja zaczyna się od tego, że szeryf właśnie grany przez Leonardo DiCaprio wraz z partnerem udają się na wyspę, taką bardzo odizolowaną, zamkniętą od wszystkiego, aby zbadać serię tajemniczego zniknięcia jednej z pacjentek. W tym filmie jest tak dużo zwrotów akcji i końcówka tak po prostu rozwala mózg, że to jest niesamowite. Naprawdę bardzo, bardzo polecam, a szczególnie wieczorem, jak jest ciemno i jak jeszcze pada deszcz, to już w ogóle. I już ostatnie filmy fabularne, które polecam, bo zaraz przejdę do animowanych, to jest cała seria Harry'ego Pottera, ale to już myślę, że większość z Was oglądała, ale w szczególności polecam sobie obejrzeć trzecią część, czyli Więzień Azkabanu, bo tam jest taka jesienna sceneria. Oraz polecam wszystkie filmy Insygnii Śmierci. W ogóle ciekawostka, ja pierwszy raz Insygnię Śmierci obejrzałam w tym roku na wakacje, także trochę przypał. I niedługo do kin wchodzi kolejna część, bodajże w listopadzie. Właśnie Insygnii Śmierci, mam plan pójść, także ten, kto nawet oglądał Insygnię Śmierci, to polecam obejrzeć jeszcze raz przed tą kinową premierą. Przechodząc już do filmów animowanych, to takim pierwszym filmem, który bym poleciła, który najbardziej kojarzył mi się z jesienią, jest to bajka Fantastyczny Pan Lis. Jest to w ogóle bardzo oryginalna animacja, bo pierwszy raz widziałam taką grafikę. I film opowiada historię lisiej rodziny, a w szczególności akcja skupiona jest na panu Lisie, na panu Foxie, który ma żonę i dziecko, przeprowadzają się do drzewa, do nowego domu, mimo że ten agent nieruchomości mu to odradzał ze względu na sąsiedztwo, gdyż w sąsiedztwie znajdują się trzy ogromne farmy. Tam zasiadają tacy wielcy landlordowie, którzy mają ogromne tam zasoby drobiu, cydru i innych wszelkich dóbr. No i nasza lisia rodzinka żyje sobie w takiej sielance, można powiedzieć, do czasu, kiedy pan Lis, głowa rodziny, stwierdza, że nie może dłużej tłumić swojego zwierzęcego instynktu i powróci do kradzieży, mimo że wcześniej żonie przyrzekł, że już nie będzie kradł. Więc nasz pan Lis przystępuje do kradzieży na farmerów. Reaktywuje też swoją gangsterską szajkę, czyli oposa, który tam mało ogarnia. A kiedy farmerzy odkrywają braki w swoich zasobach, braki w cydrze, w drobiu i wiedzą, że za wszystkim stoi lis, to wypowiadają wojnę lisowi oraz jego rodzinie, a potem to się rozprzestrzenia na jeszcze większą skalę. Bajka bardzo mi się podobała i pod względem grafiki, bo właśnie była inna. Bardzo dawno nie widziałam takiej bajki, więc ta bajka miała taki swój szczególny klimat. Podobała mi się też i pod względem fabuły, bardzo podobała mi się też relacja Asha, czyli syna pana Lisa oraz siostrzeńca Christophersona, który tam przyjechał. Właśnie Ash z Christophersonem, oni tam na początku bardzo się nie lubili, potem ta więź zaczęła się między nimi zacieśniać. Oni też tam mają dużo takich egzystencjalnych problemów. Powiedziałabym, że bardzo ludzkie mają problemy. I może nie jest to najlepsza bajka, jaką widziałam w życiu, ale bardzo mi się podobała i każdemu polecam. Kolejna animacja, która moim zdaniem idealnie wpasowuje się w klimat jesieni, właśnie na ciemny, jesienny, deszczowy wieczór, jest to Koralina i tajemnicze drzwi. I napisali, że to jest film familijny w opisach i może tak, <laughs> nie kwestionuję tego, ale dla mnie to jest taki trochę horror, taka bajka dla dzieci, ale w takim dosyć wysokim nastroju grozy, więc dla dzieci o słabszych nerwach to raczej bym chyba nie polecała, poczekałabym trochę <laughs> z wiekiem. Jest to film na podstawie powieści Neila Gaimana i opowiada historię dziewczynki oraz jej dwóch rodziców, którzy przeprowadzają się do nowego domu. Ten dom jest taki duży, dosyć przerażający, w tym domu nie ma zbyt wiele rzeczy. No i rodzice nie poświęcają zbyt wiele czasu swojej córce, bo są zajęci pracą. Niestety żyją w takiej dosyć dużej biedzie. Na posiłki nie mają zbyt wielu dobrych rzeczy do zaoferowania. A że dziewczynka się nudzi, bo rodzice są zajęci, to szuka sobie zabawy, no i w pewnym momencie w domu odkrywa tajemnicze drzwi. Oczywiście przez nie przechodzi do innego świata, tam wszystko wydaje się bardziej ciekawe, bardziej kolorowe. No i właśnie zaczyna spędzać tam coraz więcej czasu, co, jak się okazuje, jest niebezpieczne dla niej i to nawet bardzo. I już więcej nie zdradzam, ale naprawdę jest to jedna z lepszych bajek, jakie oglądałam i to jeszcze w ogóle w takim klimacie nie wiedziałam, że bajki mogą być aż tak <laughs> przerażające. Także bardzo polecam. I kolejne animacje, które polecam, to Piraci oraz Uciekające kurczaki. Zestawiłam je razem ze względu na bardzo podobną grafikę.
Piraci jest to film oczywiście o piratach, a w szczególności o kapitanie piracie pirackim, który marzy o nagrodzie najlepszego pirata i zrobi wszystko, żeby tą nagrodę zdobyć. I jak się okazuje, cena, którą zapłacił za tą nagrodę, jest zbyt wysoka. A jaka, to już musicie się sami przekonać, oglądając ten film. Film genialny, mam wrażenie, że zarówno Piraci, jak i Uciekające kurczaki to są filmy strasznie mało znane, a naprawdę są genialne. Piraci moim zdaniem trochę lepsi, ale Uciekające kurczaki też dorównują. Tylko różnica jest taka, że w Uciekających kurczakach jest bardzo mało dialogów na początku w ogóle. I to może tak trochę zniechęcić, bo no teraz nie kręci się praktycznie takich filmów bez dialogów. Ale bardzo polecam. Uciekające kurczaki to z kolei dzieją się na farmie. Pewni gospodarze mają mnóstwo kwok i <laughs> jednego koguta. No i w pewnym momencie właścicielka decyduje, że ten biznes już się nie opłaca. Mam na myśli hodowlę kur, więc zamierzają wszystkie je zabić, żeby zacząć właśnie nowy interes. No i pośród tych wszystkich kur znajduje się jedna mądra, która właśnie planuje plan ucieczki. No i nagle dosłownie z nieba spada kogut, który dosłownie twierdzi, że umie latać i mówi, że za cenę ukrycia go przed cyrkowcami, którzy szukają go i chcą go z powrotem do cyrku, to on nauczy wszystkie kury latać, żeby mogły uciec. No i dalej nie spoileruję, czy im się udało uciec, czy nie. To też już musicie się sami przekonać. I z poleceń to już by było wszystko. Możecie mi dać znać, czy któryś z tych filmów oglądaliście. A jeśli tak, to co Wam się podobało lub który Wam się podobał najbardziej. Możecie też napisać w komentarzu, jakie Wam filmy lub seriale się kojarzą z jesienią. Myślę, że nie tylko mi się przyda, ale też innym. I co? I zapraszam Was do poprzednich filmików i do zostania dłużej ze mną. I co? I cześć!